Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas z Dyą. Dzisiaj misja pod tytułem Sportowy Wóz. Sportowy wóz, który dzieje się w San Andreas. Czyżby to był... A nie, dobra, to jest w interiorze wszystko robione. Okej, spoko. Sportowy wóz. sześćdziesiąt klatek jest. Kto stworzył? Sukin. Dobra, była ta pizza, okej, to jaki mamy plan? Właśnie chciałem mówić, to tak, ja pojadę do tego salonu, spytam się gościa o te auto, zabiję go, wezmę auto i spotkamy się w dokach. Okej, dobra, to zaczynajmy. Wyjdź przed dom. A to nie była kamizelka kuloodporna? Chwila, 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 chwila. Tam chyba była kamizelka kuloodporna. Mhm. Bym przegapił kamizelkę kuloodporną, co by się stało? Jedź do salonu. Fuck, i znowu nie mam mapy. To jest najgorsze. Dobra, to jest, to jest, to jest tam, gdzie jest salon y, samochodowy w, na Need for Speedzie San Andreas. Spoko, to ja już wiem, gdzie to jest. A sobie skoczę, a co tam? Ło, ło! Kurde! <laughs> Normalnie jak się robiło kiedyś te stunty w, na YouTubie, kurde. Pamiętam te czasy, kiedy stunty były bardzo popularne na YouTubie. To był chyba rok dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty. Jakie to były wtedy popularne te klipy ze stuntami. I teraz mam problem, ponieważ nie mogę zejść stąd. Odpalmy sobie snowmoda. Yy, okej. No to dobra, skaczemy. Żyję. To jest plus, żyję. Dobra, nie, już wyłączę tego snowmoda, bo przecież zaraz się coś zgliczuje, nie? Jak to zawsze. Kurde. Fajny ten snowmod, ale niestety go nie mogę używać. Wiecie dlaczego, bo jak wejdę do jakiegoś auta, pojazdu, no to crashuje mi G T A. To jest chore. To jest chore, nie wiem dlaczego to nie działa. Ale lepiej sobie pogram bez snowmoda jednak. No i ogólnie pamiętam te czasy. Kurde, to były bardzo świetne czasy. Cruiser Club. O kurde, ale zmieniony jest ten salon teraz. Przez e, tego snowmoda. Dzień dobry, w czymś pomóc? Sprzedawca. Tak, chciałbym obejrzeć auto. Turismo. Turka. Dobrze, niech pan idzie za mną. Może bym schował giwerę, nie?
To ono. I jak podoba się? Jeszcze kurde z giweru jestem. Bardzo. O tutaj brawura, kurde. Zabij sprzedawcę. Nara. Będzie ka... Ja, ła, o. Zajebista cutscenka, nie ma co. Wybuchy są. Kurde, akcja. Normalnie mistrzostwo. Jedź do doków. Ale policja mnie nie goni? Policja mnie jednak nie goni. To jest dziwne. <laughs> Bardzo dziwne. W sumie może to i lepiej, nie? No właśnie, może to i lepiej. Tylko pytanie, jedź do doków, tak? Ale gdzie dokładnie? Dobra, tam. Tylko pytanie, dlaczego mam znowu dwa cele? Też mi się ostatnio... Mówię, dyom glitchuje mi się ostatnio. Nie! Nie! Dobra, jesteśmy znowu. Pamiętacie, <laughs> co się stało przed chwilą? No właśnie. Ta... Przez moją głupotę wpadłem do wody. Ale teraz... Teraz raczej nie wpadnę. Oby. Byłby przypał. Szybko mijam te trafiki. Czekajcie, tędy pojadę. Będzie łatwiej. Bezpieczniej. Kurde, rozwalam tego turka. I gdzie jest ten checkpoint? Co? Dobra, tam jest. Ten checkpoint, a nie tamten. Wydalony. Zaparkuj auto w hangarze. Tym? Tak, w tym hangarze, dobra. piętnaście minut później. Hmm, fajnie zrobione. Fajnie, fajnie. Jakie to auto jest zajebiste. Nie mogę się doczekać, kiedy je sprzedamy. Normalnie jak import, eksport. Ja również, ale samo się nie zaparkuję do tira, hehe. No nie. Co to za jakieś śmieci jadą znowu? W misjach. Oddawajcie turizmu skurwysyna, bo odbierzemy siłą. Mafia. No super. Nasze auto skurwysyna, albo tego pożałujecie. Tylko mam Uzika, fuck. Mama kacza. Ginąć. Chodź tu. Kamizelkę straciłem, ale wiem, że ona tutaj jest, bo widziałem. Kątem oka. Dobra, jednak nie ma. A nie, jest tam kamizelka. Nie, zasłaniaj mi. Dobra, okej. Szybko, bierzemy tego turka. Kurde, kolejni? No to biorę kamizelkę. O, mogę się tu schować w sumie. Fuck, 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 fuck.
Dobrze. Mhm, dobra, wszystko gra. Jak na razie gra, nie? Jak na razie. Dobra, jednak nie. O, biorę Turka. To będzie dobry pomysł. I po prostu porozjeżdżam ich. Dobra, udało się. Kurwa, snajper dostałem. Kurde, teraz jakiś snajper, nie? Zabij snajpera, to jest tam, dobra. Headshot. Dave, tylko mi tutaj... Tylko mi tutaj umieraj. <laughs> Uciekaj, niedługo będzie tutaj od chuja gliny. Ja se poradzę. Wsiądź do turismo. Turek, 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 biorę ciebie. O, czekajcie, jeszcze kamizelkę kult porno wezmę. Kamizelka kult porno, e, podstawa w misjach. Tak. Uciekaj stąd. Dobra, tam muszę jechać, spoko. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie zaatakuje. I mam nadzieję, że przez te słońce nie będziecie mnie widzieć w sumie dobrze. Nagrywam rano to. Tak nawala trochę te słońce do mego pokoju. Yy, uciekaj stąd. Chwila, zmienię na radio wyłączony. To jest tam, dobra. To jedziemy. Ten checkpoint. E? Kurde, okłamany checkpoint, tak? Fuck. Gdzie mam uciekać? E? Gdzie mam uciekać? Hmm. Tamten to na pewno kłamie cel, więc to tutaj gdzieś. Tylko gdzie? Chwila, chyba, że muszę przejechać przez ten checkpoint. No nie, co się dzieje? To jest ten checkpoint, ale gdzie on jest? Nie widzę go. No co biega? Co się znowu zbagowało? Fuck? On tu jest ten checkpoint? Gdzieś się odwaliło. Nie wiem, próbuję znaleźć ten checkpoint, ale chyba go nie ma tu. A co biega? Hm. Teraz mi tam checkpointa pokazuje. The fuck?
Chwila. Chyba że gdzieś tutaj jest. No oczywiście, tylko że ta głupia mapa źle pokazuje. No i misja wykonana. Mam nadzieję, że misja Sukina wam się podoba. No na końcu były tam lekkie problemy z misją, bo ta głupia mapa zawsze okłamuje. No i oceniajcie w komentarzach misję Sukina. Ja lecę nagrywać kolejne misje. Siemaneczko, eluwa, trzymajcie się.